Tu jest jeszcze mnóstwo pracy.
Tak, mają tylko szkielet.
Roboty wysokościowe.
Szkielet? Gdzie?
Spokojnie. Velma mówiła o budynku.
Mam pracę dla was dwóch. Chcecie na nocną zmianę?
Oczywiście.
Bardzo chętnie.
Moi robotnicy nie chcą pracować w nocy.
A czemu?
Wszystko przez tego upiora, który się tu pojawia.
Upiora?
Coś takiego.
Nawiedzony budynek, choć jeszcze nie zbudowany.
Do niedawna stał tu bardzo, bardzo stary dom, w którym, jak mówią, były duchy.
Duchy?
Tak, ale przenieśliśmy go.
Tylko zapomniano powiedzieć upiorowi, co?
<clears throat> Tak. I co, nadal chcecie pracować na nocnej zmianie?
Jasne.
Miło było pana poznać, panie Daggert. Żegnam.
Adieu!
Kudłaty, zaczekaj. Chcesz, żeby jakiś głupi upiór wszystko nam popsuł? Potrzebujemy pracy, pamiętasz?
A w ogóle te tajemnice trzeba przecież wyjaśnić.
Tak, jestem frajer, macie całkowitą rację.
Słuchaj, Velmo, kiedy Kudłaty i ja będziemy pracowali, ty i Dafne pójdziecie do biblioteki i spróbujecie dowiedzieć się czegoś o tym budynku. Może znajdziecie wyjaśnienie, dlaczego w tym domu straszyło.
Już idziemy!
To Jim Rivets, jeden z niewielu odważnych, którzy zostali na budowie. Powie, co macie robić.
Chodźcie, chłopcy, wszystko wam pokażę.
Dziękujemy, panie Rivets.
Gdzie będziemy pracować?
Na 19. i 20. piętrze. 19?
I 20. piętrze?
Wysoko!
Tak, Scooby, tak wysoko! O, chyba mnie mdli.
Mnie również!
Panie Rivets!
Słucham?
Może moglibyśmy robić coś nieco niżej?
Ale co?
Kopać fundamenty.
Nie. <laughs>